Witajcie, witajcie wszyscy serdecznie, Sylwek z tej strony, a ze mną jest Szymon.
Cześć Sylwek, cześć reszta, witam.
I wspólnie postanowiliśmy znowu porozmawiać na temat komiksu. Tym razem bierzemy się za Suicide Squad Złą Krew. Na początek powiedz, Szymonie, jak Ci się podobał ten komiks?
Najpierw ja bym powiedział co innego na początek. Ja zachęcam tych, którzy jeszcze się nie zasubskrybowali tego kanału, niech to w końcu zrobią, niech powiadomią znajomych, to się przydaje.
Proszę bardzo.
Ewentualnie jak się komuś film spodoba, niech udostępnią, pokażą swoim znajomym. Im więcej ludzi będzie oglądać, tym będzie ciekawiej. Im więcej osób komentuje, tym zawsze dla nas jest milej, bo przynajmniej wiemy, że ktoś nas ogląda, ktoś jest w stanie zdyskutować. Więc teraz możemy już przejść do komiksu. Moim zdaniem komiks jest bardzo dobry, pomiędzy bardzo dobry a rewelacyjny. Ja go czytałem kilka miesięcy temu, mi się bardzo podobał.
Wow.
Teraz sobie go na potrzeby dzisiejszej rozmowy trochę przekartkowałem. Nie pamiętam go w całości, ale kilka momentów jest tak kapitalnych, że do tej pory ze mną zostały, a to świadczy o dobrym komiksie.
Jestem zaskoczony. Naprawdę jestem zaskoczony twoją wypowiedzią. Ja wiem, że ten komiks ma fajne momenty, ja też je zapamiętałem, ale czy powiedziałbym, że on jest bardzo dobry? Według mojego kryterium on jest dobry. Nic więcej. Jakoś nie wniósł do mojego jakiegoś życia komiksowego czegoś, co bym aż tak bardzo zapamiętał. Są tutaj bardzo fajne niektóre sytuacje, o których oczywiście powiemy, ale nic poza tym, nic poza tym. Ale dobrze, mamy takie wstępne nasze zdanie. Teraz popatrzmy na to, jak wygląda ten komiks. Komiks jest w twardej oprawie, świetnie jest, w ogóle świetnie się prezentuje. Jak duży jest? On jest rozmiarów takich jak tutaj daję do porównania Joker Briana Azzarello. Jest mniejszy od komiksu DC Deluxe.
On jest większy niż te zwykłe wydania w miękkiej oprawie ze skrzydełkami. To jest taka standardowe wydanie egmontowe w twardej oprawie. Wydawane są tak komiksy z DC, na przykład Black Label, znaczy Vertigo dawniejsze, na przykład serię typu Transmetropolitan, Kaznodzieja i tak dalej. To jest taki standard wydawniczy Egmontu, jeżeli chodzi o komiksy w twardej oprawie.
Dobrze. I na tylnej stronie okładki mamy, tak słuchajcie, pokrótce tylko wspomnę. Kiedy oddział samobójców dostaje zadanie zneutralizowania grupy międzynarodowych superterrorystów znanych jako rewolucjoniści, nikt się nie spodziewa, że pojmani złoczyńcy dołączą do drużyny. Czy Harley Quinn, Deadshot, weterani oddziału samobójców mogą komukolwiek zaufać w sytuacji, gdy nowi członkowie oddziału specjalnego X będą zmuszeni do współpracy z ludźmi, którzy chcieli ich zabić?
I tak dalej. Więc tutaj można sobie zobaczyć, album zawiera materiał opublikowany pierwotnie w amerykańskich zeszytach. I koszt jest 99,99, ale ja zapłaciłem zdecydowanie mniej, chyba 60 zł nawet. Ale tak, co na uwagę zasługuje, to co pierwsze, rysunki. Rysunki są pierwsza klasa. Ojeju, jak mi się one podobają.
Bardzo, bardzo pasujące do historii po prostu.
Przejdźmy.
Odpowiednie.
Mhm. Ale w ogóle ta kreska, to jest, słuchajcie, to jest coś, co ja bardzo lubię. Ja się odnajduję w takiej stylistyce, w takich ilustracjach, w takich kolorach. To jest po prostu, a to już całkowicie. Słuchajcie, to mi się bardzo kojarzy z... Wyglądają naprawdę bardzo podobnie i ja bym powiedział, że to tworzy ten sam autor. Tutaj tworzy Francesco Mattina, a tutaj no niestety nie ma takiej informacji. Więc przejdźmy dalej. No to jest historia, no w sumie o kim? No to jest taki główny bohater, bohater jest zbiorowy, oddział samobójców.
Może ja powiem w ogóle tak dla niezorientowanych widzów w ogóle jaka jest idea, co to jest ten oddział samobójców, kim oni w ogóle są.
Mhm. No dobra, no to mów.
Skąd się w ogóle wzięła ta nazwa i jak to działa? Amerykański rząd, można powiedzieć, wymyślił sobie, że chce mieć bohaterów na swoje rozkazy. I w tym celu wzięli skazańców i im obiecali, że będziecie dla nas pracować i za to wam się skróci wyroki. Ale jako że to są skazańcy, niejednokrotnie obdarzeni bardzo potężnymi mocami, niejednokrotnie trochę szaleni, niejednokrotnie strasznie niebezpieczni, to jako formę zabezpieczenia wszczepia im się ładunek wybuchowy w głowę. I na zasadzie takiej, że jeżeli ktokolwiek spróbuje zdezerterować, zrobić coś bardzo niewłaściwego, można po prostu mu głowę wysadzić i po prostu go zdjąć. To jest takie zabezpieczenie, taki straszak. Teoretycznie pieczę nad tym oddziałem sprawuje Amanda Waller z ramienia, powiedzmy, rządu Stanów Zjednoczonych. Ona jest jakby dowodzi, ona im wskazuje misję i zasada jest taka, że jeżeli dany złoczyńca, przestępca ma mieć wyrok, powiedzmy 30 lat więzienia albo 50 lat więzienia za swoje przestępstwa, to każda misja na przykład skraca mu ten wyrok o rok. I w założeniu każdy z członków tego oddziału samobójców po tym, jak odsłuży swoje, czy wykona określoną liczbę misji, ten wyrok mu zostaje anulowany. No i w zasadzie, a nazwa się bierze stąd, że generalnie po nich tak naprawdę nikt nie będzie płakać, bo to są i tak skazańcy, więc ich można wysłać na samobójcze misje i nic się nie...
Mhm.
I to są spisani na straty, nie ma z tym żadnego problemu, przynajmniej z punktu widzenia rządu Stanów Zjednoczonych.
Dobra. I oni dostają misję. Odczytujemy, jaka to jest misja. Wasza pierwsza misja. Prezydent Batchnizi została oficjalnie usunięta ze stanowiska, ale nie chce ustąpić. Byliśmy mocno zaangażowani w wybory nowego prezydenta. Więc oni muszą co zrobić? Zlikwidować panią prezydent, prawda? Żeby ktoś mógł objąć tam rządy. I z tego co pamiętam, te rządy miał objąć ktoś z Ameryki?
Nie tyle z Ameryki, co po prostu miał być podstawiony. Takie typowe mieszanie się, w tym wypadku z rządu Stanów Zjednoczonych, wewnętrzne sprawy jakiegoś tam kraju, gdzie uznają sobie, że najkorzystniej dla nich będzie, jeżeli będzie rządził taki, a nie inny, powiedzmy, polityk i kombinują, jak do tego doprowadzić.
Mhm.
I oddział samobójców Suicide Squad jest wykorzystywany do tego, żeby ewentualne przeszkody wyeliminować. Czy to będą przeszkody popularny polityk, który wygra wbrew woli w tym momencie Stanów Zjednoczonych, lub kogoś z administracji, lub kogoś z wojska, kogoś, kto ma w tym jakiś interes, to w tym momencie można albo go usunąć, a używa się też często tego oddziału samobójców Suicide Squad, gdyż może być tak, że w danym kraju, nieważne jak on się nazywa, bo może być losowy kraj po prostu, jeżeli oni też mają obstawę, jakąś ochronę ze strony jakichś superbohaterów, też istot obdarzonych mocami. W tym momencie, jak ty masz swój oddział samobójców, którego możesz poświęcić, który oficjalnie nie istnieje, który w razie porażki nigdy nikt go nie powiąże ze Stanami Zjednoczonymi, to jest po prostu taka klasyczna, bardzo taka wygodna procedura działania.
Mhm. Dobrze, ja tutaj pokazuję taką pewną ilustrację. To jest jedna z takich, które naprawdę zachwycają. Ja pokażę tobie, o co mi chodzi, żebyś wiedział.
Czyli to jest okładka.
Tak. Słuchajcie, ja liczę na to, że w przyszłości naprawdę będą w taki sposób komiksy wyglądać. Że będzie taki realizm ukazany, bo te rysunki, one kontrastują ze sobą tutaj, bo jest świetna, no ja wiem, że to jest okładka pewnie, ale dlaczego by nie zrobić takiej jakości grafiki w środku komiksu? To jest naprawdę genialne. Ja jestem totalnie zauroczony właśnie takim rodzajem pokazywania komiksów. Żeby było ciekawiej, mamy tutaj dwie drużyny, które muszą się ze sobą połączyć. Niestety obie się nienawidzą i tutaj też taki jest fajny zgrzyt między nimi. Względem siebie są wrogami, ale gdzieś tam muszą przezwyciężyć swoje animozje, aby wykonać wspólny cel. Po prostu.
Tak, tak. Co do zasady generalnie Oddział Samobójców nie jest drużyną zgraną jak na przykład Liga Sprawiedliwości, ponieważ po pierwsze, jak sama nazwa wskazuje, co jakiś czas któryś z nich gdzieś tam ginie na misji. Po drugie, najczęściej są to skazańcy, przestępcy, więc oni też nie mają, nazwijmy to, genu współpracy naturalnego. Dla nich współpraca nie jest czymś naturalnym. I teraz tak, trafiają się dwie właśnie ekipy, dwie drużyny.
Mhm.
Jedna Oddział Samobójców, druga, która musi być do nich wcielona. Nie każdy chce być wcielony do oddziału samobójców. Też postawione są różnego rodzaju ultimatum. No jest sporo takich animozji w tej grupie, bo ta grupa nie do końca jest drużyną, ale w pewnym momencie musi zacząć współpracować.
Tak, zgrana. Mhm.
Czy chcą, czy nie chcą.
Zgadza się.
Muszą przezwyciężyć swoje obawy, swoje animozje, swoje chęć odwetu. Bo to też jest naturalne w takich sytuacjach, że oni na początku stawali przeciwko sobie, do czegoś mogło dojść, a jako że to jest oddział samobójców, to jak sama nazwa wskazuje, ktoś tu będzie ginął. Nie będziemy mówić kto, kiedy, w jakich okolicznościach, ale to nie jest sytuacja taka, że pójdzie na misję 10 superbohaterów, wszyscy wyjdą bez szwanku, ewentualnie trochę podrapani.
Mhm.
Nie. Jest duże ryzyko, że ktoś zginie i to może być zginąć osoba, która jest ważna, która wydaje się, że jest ciekawa, że ta historia jest o tej postaci i to w zasadzie nie powinno się zdarzyć, ale to dodaje takiego, ja bym powiedział, trochę realizmu. Oczywiście to jest komiks kreskówkowy, to nie jest realizm taki rzeczywisty, ale to podnosi stawkę. Kiedy masz świadomość taką, że bohater, czy go lubisz, jeżeli go lubisz, nie lubisz, że on w każdej chwili może zginąć, że to nie są przelewki, to nie jest bezpieczny zawód, że tak określę. A w wielu komiksach superbohaterskich szczególnie ma się wrażenie, że bycie superbohaterskim to jest taka, superbohaterem to jest taka zabawa, która nie jest groźna, gdzie stosunkowo niegroźna, że wszystko zawsze się dobrze kończy. Tutaj jest troszeczkę inaczej.
Tak, co wyróżnia też ten komiks? Ja myślę, że w ogóle wyróżnia Oddział Samobójców na tle innych komiksów z superbohaterami, to potężna dawka humoru. Tu jest naprawdę bardzo dużo humoru, żartów i to słownych, i postaci, i sytuacyjnych, więc można rzeczywiście być mocno zaskoczonym i w tym momencie chociażby pokazuję zbliżającego się Batmana i nie chcę wszystkich stron pokazywać, ale sytuacja z Batmanem, no powiem otwarcie, że dopiero w tym momencie, kiedy pojawił się Batman, jakoś tak odżyłem, jakoś tak najmocniej mnie zaciekawił ten komiks. Więc walka Batmana z Deadshotem jest tutaj dla mnie perełką, jest największym smaczkiem, a w szczególności ten malutki fragment, gdzie Deadshot, no widać, że już nie ma szans z Batmanem i nagle wyciąga pieska, tak? Trzymam psa, rozejm. No i to jest takie nieoczekiwane, no, żeby
Szczególnie ze strony Deadshota.
wykorzystywać psiaka do tego, żeby Batman go nie zbił. No, to jest <laughs> zabawne.
No, jakby to jeszcze dała Harley Quinn, to jeszcze byśmy podejrzewali, że to jest bardziej w jej stylu. Natomiast Deadshot generalnie jako profesjonalny snajper, zabójca, no z tym się nie kojarzy.
Dokładnie, to jest taki element zaskoczenia. Mhm.
Znaczy tutaj Batman bardzo fajnie kontrastuje, ponieważ on jest zaprzeczeniem idei oddziału samobójców. Oddział samobójców masz skazańców, przestępców, niejednokrotnie wielokrotnych morderców, wielu z nich jest wielokrotnymi mordercami, którzy używają broni palnej i innej śmiercionośnej broni, którzy często robią, właściwie się wygłupiają po prostu, żeby rozładować stres, robią po prostu jakieś idiotyczne teksty, po prostu to jest taka ich forma, nazwijmy to, odreagowania. A Batman z założenia jest poważny, ponury, trzyma się sztywno pewnych zasad. Nigdy nie zabija, nie używa broni palnej.
Mhm.
To jest wręcz taki bardzo fajny kontrast moim zdaniem.
Tak.
Dlatego Batman na przykład do takiego oddziału samobójców nie bardzo by pasował. Nawet jakby w jakikolwiek sposób go tam wpleść.
Zgadza się. I jeszcze tutaj chciałbym użyć sytuacji, o której ty też wspominałeś, gdzie Batmanowi skradziono samochód, pojazd, tak? No i się okazuje, że Deadshot proponuje Batmanowi, aby zamówić Ubera. Tak? I to są właśnie takie sytuacje, które mocno zaskakują i pokazują taki duży dystans, dużą dawkę humoru, którego na próżno szukać w innych komiksach, tak? Tego typu o superbohaterach.
Zgadza się, to jest... Momentami można po prostu parsknąć śmiechem, szczególnie jak ten kontekst będzie całego tego zdarzenia i nagle po prostu właśnie to podanie tego szczeniaka, ten brak tego Batmobilu, to jest po prostu takie, ale jak?
Tak.
To jest taki humor po prostu, który całkowicie zaskakuje w tym momencie.
Tak. I w sumie na zakończenie, bo też nie chcę wszystkiego pokazywać, też rozwaliła mnie puenta pani prezydent, która rozmawia z Batmanem Uważam, że amerykańscy bohaterowie lepiej chroniliby świat, gdyby oczyścili najpierw własny kraj. No to jest po prostu, to jest prawda, to jest prawda. I nikt o tym nie powiedział, aż wcześniej no, musiała jakaś kobieta, jakiś prezydent obcego państwa, gdzie Liga Sprawiedliwości no, chciała tutaj się troszeczkę rządzić, tak?
Tak, przyjść na gotowe, na zasadzie tutaj łobuzy porozrabiały, ale my teraz przyjdziemy, zaprowadzimy porządek i bądźcie nam wdzięczni, bo my Liga Sprawiedliwości zrobimy wszystko ładnie i fajnie. No, właśnie ten komiks pokazuje, że to tak nie działa.
Jasne. I na zakończenie pokażę jeszcze galerię na końcu, bo ona też jest fajna. Tutaj mamy wyszczególnionych bohaterów z oddziału samobójców. Postacie są charyzmatyczne. One naprawdę no, nie są złe. W całym komiksie, który ma naprawdę bardzo dużo stron, są też i osobne epizody z tymi postaciami, więc można też je jakoś tak zrozumieć, zapoznać się z nimi, co też jest na plus, że ja nie czułem się aż tak zagubiony. Natomiast galeria takich tych pięknych okładek to niestety, a czy niestety, po prostu ona jest w środku. Pomiędzy zeszytami, a to też pokazywałem niektóre, i one no tutaj robią największą robotę wizualną, one mi się szalenie podobają. No na przykład ten, no ten to już pokazywałem wcześniej, ale jestem nim zachwycony, gdzie Batman stoi z Harley Quinn i w tle jest Deadshot. Zatem na zakończenie, bo to jest taka prezentacja i krótkie omówienie. Rozumiem, że dla ciebie to jest bardzo ważny komiks, tak? Że jest to taka perła w twojej kolekcji?
Powiem to tak, jak omawialiśmy uniwersum DC, taką linię wydawniczą, to tam ten komiks akurat miałem pożyczony i nie mogłem go prezentować, po prostu mi wyleciał z głowy. Ale jeżeli ktoś by chciał mieć z całej tej linii wydawniczej, z tych przeszło 30 czy 40 komiksów, czy ile ich tam jest, jeden komiks tylko, powinien kupić ten komiks, Oddział Samobójców Złą Krew. Jeżeli komuś podobał się film Jamesa Gunna, który wyszedł w tym roku, zdecydowanie powinien przeczytać ten komiks i kupić go. Jest bardzo dobrze napisany, moim zdaniem, jest mądry, jest śmieszny, momentami jest bardzo wzruszający, bo też tutaj tego nie podkreśliliśmy, ale te postacie, ci członkowie oddziału samobójców, niektórzy mają tak rozpisane swoje relacje z innymi postaciami występującymi w komiksie, że to jest nawet wzruszające. Takie, że potrafi się zastanowić po prostu, czy tak naprawdę to do końca są złoczyńcy, czy nie. Czy to nie jest generalnie, nazwijmy to ogólnie, ofiara systemu. Więc daje to dużo do przemyśleń, można pewnymi rzeczami się zastanowić, można komuś zacząć kibicować.
Mhm.
I to nie dlatego, że ma super moc, ale dlatego, co ze sobą reprezentuje. Widzisz, że ta postać to nie tylko złol, jak to tak ogólnie mówiąc, złol, któremu wsadzili bombę do głowy, tylko to jest ktoś, kto Chciałby odsiedzieć swoje i wrócić do życia normalnie.
Dokładnie. Mhm. Chciałby jakiejś normalności i to rzeczywiście to potwierdzam. Ja też to widzę. I szczególnie jedna osoba, która ma rodzinę i chciałaby stabilizacji. Ona do tego dążyła, aby wreszcie mieć normalne życie i ten system, on na to nie pozwala. Więc tutaj jest tak mocno zaakcentowane.
Bo to jest, tak, jest to zaakceptowane, bo czasami się nawet zdarza w popkulturze, że jeżeli ktoś na przykład nie ma, jeżeli ma jakiegoś pracownika, który powiedzmy ma kontrakt, ma wypełnić kontrakt i później się go nie chce zwolnić z jakiegoś powodu, z tego kontraktu, że zrobił swoje, ale jest ci nadal potrzebny i robisz mu problemy z jego odejściem. To jest coś w tym stylu, tylko inaczej nazwane po prostu.
Mhm.
Brutalniejsze.
Więc książka też obnaża pewne ułomności zasad, norm, w których też żyjemy.
I hipokryzję.
Tak, w których...
I hipokryzję.
Dokładnie.
Hipokryzję tych, bo nie zapomnieliśmy powiedzieć na sam początek w ogóle, że oddział samobójców jest pożyczony jakiemuś dziwnemu typowi. Dek się on nazywa, czy jakoś tak. Że nie Amanda Waller, która jest niby z ramienia rządu USA decyduje o działaniach oddziału samobójców, tylko z jakiegoś powodu oddział samobójców zostaje pożyczony komuś prywatnemu.
Mhm.
Czyli to mamy jednostkę do zadań specjalnych, teoretycznie rządową, tajną, ale co, pożyczamy komuś prywatnemu? To już też jest takie trochę wątpliwe, żeby on swoje prywatne interesy wykonał.
No, zgadza się.
No, tak jakbyśmy sobie wyobrazili, że mamy, dajmy na to, Navy Seals i powiedzmy w pewnym momencie jakiś generał, pułkownik czy ktoś tam mówi, dobra, to ja pożyczę temu Billowi Gatesowi czy jakiemuś innemu, bo on musi jakąś tam konkurencję gdzieś wykopać.
Mhm. Okej. I jakie jest wasze zdanie? Czy czytaliście ten komiks? Czy wam się podobał? I skomentujcie. Myślę, że tak na zakończenie, to co powiedziałeś na początku, faktycznie, słuchajcie, komentarze, lajki, subskrypcje, one to jest po prostu woda na młyn. One też nas mobilizują do tego, żeby się spotykać i dalej rozmawiać o komiksach i nagrywać, więc też liczymy na waszą aktywność. Dzięki, Szymonie, za spotkanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć. Na razie.